Czas mija, a ja niczyja! To jest krew mojego nienarzeczonego i nie męża. Laska, ty nie możesz być z facetem, który w jakikolwiek sposób cię ogranicza. O, w tym Love Never Lies jest taka Kasia. Kasia, Kasia jest moją faworytką. Fani. Ufani. Mm, dlaczego? Kochani! No, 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 no. Kacperku! Tak ci smakuje szpinak. Kacpula, no musimy się przywitać. Przyszli już do nas na śniadanie. Pogadajmy sobie, nie? A więc dzień dobry z That Girl Breakfast. That Boy również. Ziomeczku, przecież jadłeś! Czemu dzisiaj tak? Bo miałam taką ochotę, okej? Okej. I pamiętajcie, że jak wy też macie czasami ochotę na zrobienie sobie takiego ładnego śniadanka, macie wolny czas, to poświęćcie sobie ten czas, bo to jest super, to jest takie self-care'owe. Do popicia mamy y, standardowo pokrzywę, ale to jest jakaś nowość, którą odkryłam i po prostu jest cudowna. To jest pokrzywa z wiśnią od Herbapolu. Jak chcecie, mogę zostać waszym sponsorem, bo piję to codziennie, znaczy wy moim, nie? Mamy kawusię zimowo-karmelową, to znaczy się zwykłą kawę z dosypką karmelowej inki i dolejemy sobie mleczka sojowego. I powiem wam, że jako wegetarianka ja strasznie długo mm, nie lubiłam mleka sojowego. Dla mnie, dla mnie mleko sojowe to było takie coś, co mogło w ogóle nie istnieć i naprawdę za dużo w moim życiu by się nie zmieniło. A teraz ja uważam, że y, kawusia z innym mleczkiem niż sojowym to jest po prostu bez podlotu. Ja wiem, ja wiem, zaraz wbiję tutaj taka osoba, która jest po prostu kawoszem i napisze mi: przepraszam, przepraszam, ale to nawet nie jest kawa, jeżeli dolewasz mleka. To jest wyrób mleczno-deserowo-kawowy. Tutaj wam prezentuję moje bułeczki bezglutenowe z awokado past, którą przed chwilą zrobiłam, z serkiem kozim i do tego jest szpinaczek. Miałam ochotę też takie coś chrupnąć i mamy tutaj rzodkieweczkę, ale to musimy polać syropem z agawy. Ja wiem, że to może się wydawać obrzydliwe i stwierdzicie obleszek, ale jak to spróbujecie, to jakby podziękujecie mi za to, co właśnie usłyszeliście. I na deser mamy <laughs> awokado, które przekroiłam, ale stwierdziłam, że śmieszniej będzie, jak odblokujemy je z tej naturalnej osłonki razem, ponieważ nie pamiętam kiedy ja w ogóle czy ja w ogóle kiedykolwiek obierałam awokado? Nie, oczywiście, że zawsze robił to za mnie Amadeusz albo kupowałam mrożone. Awokado. Aha. Okej. Okej. Mała korekta płci to mango. Dobra, pozwólmy sobie chrupnąć. Ej, wcześniej było tutaj takie... Hmm, kropeczki miałam na twarzy, teraz coś przeszło chyba.
Mmm, pycha. Dobra, to piszcie w komentarzach, co tam u was, co się fajnego wydarzyło w ubiegłym tygodniu, co was poirytowało, co was wkurzyło. Dawajcie znaka, e, szukam e, coś z samozapłonem do dzisiejszej dyskusji, bo zawsze jest samozapłon, nawet jakiś najbardziej bezsensowny, ale ja jestem taką osobą, która... Aaaa! W sensie jestem wysoko wrażliwa i ja po prostu... No nie mogę, wiecie. Ja jestem tą osobą, której największą rozrywką jest tworzenie gównodram na Facebooku, nie? W dużym skrócie chodzi o to, że Najjjka nagrała film, który oczywiście ja skomentowałam
Jak można mieszkać z kimś i po prostu bawić się w małżeństwo, nie będąc mężem ani żoną?
na temat bawienia się w małżeństwo i mieszkania razem, nie? O kurde, ta grzywka jest dzisiaj taka... Nie wiem. O, w ogóle coś mi wyszło... To jest ta kropeczka ładna. Ale muszę się bliżej. <laughs> Patrzcie, to jakiś pypeć. Pies pypeć. Oglądaliście kiedyś Pana Kuleczkę?
Pan Kuleczka.
Albo czytaliście, albo słuchaliście. Ja uwielbiałam tą bajkę. Nasza ulubiona edukatorka, przyjaciółka, osoba, która wybrałaby tą taką szarą srajtaśmę zamiast wielowarstwowego papieru Regina. Ponieważ ta jako jedyna nie ściera tylko tego, co zetrzeć powinna, ale także skórę, mięcho, całe wnętrzności i grzech pierworodny. Dla mnie to brak zdecydowania. Nie chciałabym tak żyć. Ale potem mamy jeszcze lepsze. Pani Renata Kwiatkowska zero pisze. Jak będzie gotowe, zdecyduję się na pierścionek hmm, albo inną. Na co serce czy rozum odpowiada.
Ten nowy, sama mówiłaś, że to krótkodystansowiec.
I podobno ma małego transfera.
Dokładnie tak będzie. Mężczyzna, który poważnie podchodzi do partnerki, musi podjąć poważne kroki. Boi się tego albo szuka lepszego materiału na żonę. O! Nie, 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 nie. Weź łyka kawusi i się uspokój, kobieto. Mhm. Prawie już nie mamy kawy. Ej, no, teraz się zrobiło tak ciemno. Noc nadchodzi. Oj, nie! Ko- kur... Nie! Nie, po prostu... No nie. Ja was muszę wziąć, bo inaczej nie uwierzycie. Inaczej po prostu nie uwierzycie. Koty! Okej. Okej. Taki huczek to było y, zrzucenie karmelowej kinusi. Naprawdę. Przecież nawet nie lubisz kawusi. To jest tylko ładny zapach, ale ty nie lubisz tego. Ej, żeby nie było, moje kitku jadło śniadanko jakąś godzinę temu, wiecie? To jest miseczka, która godzinę temu była pełniutka. No ale zgłodniałem, nie? Wróć.
Tylko że nasze obie bohaterki liryczne myślę, że chciały mi dogryźć tym, że mój związek rozpadnie się z tego względu, że mój facet po prawie siedmiu latach związku mi się nie oświadczył. Okej. Tylko mnie to nie wkurzyło. Mnie wkurzyło to, jak bardzo one i wiele kobiet jest pokrzywdzonych swoim własnym myśleniem, które albo narzuciło im społeczeństwo, albo idzie z presji dziada pradziada, albo mają naprawdę totalnie niską wiarę w siebie. I o tym pogadamy. Dobra, zacznijmy od tego, że hmm, okej, mega, mega, mega fajnie, na pewno bardzo będę się cieszyć i to jest niepodważalne, no będę się cieszyć, nie? Bo to jest facet, który oświadczył mi się milion razy poprzez to wszystko, co dla mnie zrobił. Powiem wam tak, że to, ile my trudnych chwil razem przetrwaliśmy, to obawiam się, że właśnie nasi bohaterowie, bohaterki tyle razy właśnie albo się rozstawali, albo byli źle, źle traktowani. Przykre to jest. No ja z ciekawości zagłębiłam się w temat zdesperowanych lasek, które szukają wytłumaczenia na to, dlaczego ich facet ich się, im się jeszcze nie oświadczył i rozważają, czy rozstać się, żeby pokazać mu, że a, a, czas mija, a ja niczyja. Shit! Wydaje mi się, że jeżeli tak myśli jakakolwiek dziewczyna, to jest totalnie niepewna siebie albo swojego związku. Jeżeli oświadczyny, podarowanie pierścionka, który może kiedyś wyląduje na tym palcu. By the way, mój ukochany kupił mi już z sześć różnych ładnych pierścionków. O, zobaczcie, to jest taki piękny golden rose z różowego złota i szmaragdowym serduszkiem. O, słoneczko, super! Laska, jeżeli twoim nadrzędnym celem jest to, żeby facet ci się oświadczył, to ja się pytam, po co? Uważasz, że jesteś za brzydka i odejdzie do innej? Boisz się, że cię zdradzi? Chcesz udowodnić komuś, na przykład bliskim, albo znajomym, albo komukolwiek, że wasz e, związek jest poważny i wchodzi na wyższy level! Oh my god, to jest złe myślenie. To jest bardzo złe myślenie. Mm-mm, mm-mm, mm-mm. Musisz z tego wyjść. Musisz z tego wyjść. Przede wszystkim chodzi o to, żebyś ty stawiała siebie na pierwszym miejscu, bo to ty jesteś królową swojego życia i jakby tego życia nikt za ciebie nie przeżyje, naprawdę.
Ale zastanów się, czy twój związek jest autentyczny, czy ty przez to takie nasilne, usilne, whatever. O, włosy mi się przyczepiły. Powtarzanie, o, bo on mi się jeszcze nie oświadczy, o, bo my już jesteśmy tyle razem, a ja jeszcze nie mam pierścionka, o, bo moja znajoma to poznała faceta, który oświadczył jej się po trzech tygodniach i teraz mają trójkę dzieci, są małżeństwem i w ogóle o. Poka pokasowe. Ja w ogóle nie wyobrażam sobie żyć z facetem, który zakłada, że ja jestem na chwilę. Ja jestem taką osobą, która bardzo długo w ogóle nie chciała być w związkach. Ja lubiłam mm, flirtować, znaczy pisać w ogóle, ale jakoś nie jarało mnie wejście wyżej, wiecie, bo uważam, że to jest bez sensu. Ja nie czuję potrzeby wchodzenia w coś, co moim zdaniem nie przetrwa. I jestem temu mega wdzięczna, bo gdybym poszła wbrew sobie, pewnie nie byłabym za Mateuszem. Pewnie bym z nim nie była, bo my poznaliśmy się w gimnazjum. Ja wtedy nie chciałam być w związku. Więc laski, jeżeli kiedykolwiek wątpicie w to, czy was facet was kocha i chcecie dowodu w postaci ozdoby na paluszek, to jest najgorsze, co możecie zrobić. Jezu, całe ręce mi się kleją od tego syropu z agawy. Bo nie ratuje się związku oświadczynami, nie ratuje się związku dzieckiem, nie ratuje się związku obiecując sobie coś, a nie przerabiając tego, co było samozapłonem. Jezu, w tym tygodniu obejrzałam całe Love Never Lies, chyba tak się to nazywa, ta wersja polska, coś na Netflixie. Jeżeli tego nie oglądaliście, to uwaga, spoiler, a, spoiler alert, możecie sobie przewinąć o tam dwie minutki. Ale jak zrobiliśmy w konia. My sobie tu jeszcze pochillujemy chwilę. Nie, muszę już umyć ręce, naprawdę, bo nie wyrobię z tym klejącym. Bam, bam, bam. Jestem. Dobra, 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 dobra. Nie wiem, na czym skończyliśmy. A, wiem. Ej, zgubiłam mango. Ej, gdzie jest moje mango? Nie, śmieszne. Ziomeczki, czy wy coś o tym wiecie? Nie jestem jakaś... Czy ja je wziąłam z... O, znalazłam swój biały stanik, którego <laughs> szukałam. Nie, no to jest jakiś... Kurde, że? Yy, ta krew tutaj. Mhm, możemy pogadać. To jest krew mojego nienarzeczonego i nie męża, bo my tylko bawimy się w małżeństwo. Z jego kolana, bo on codziennie zrywa strupa, zanim zdąży się wygoić, to już generalnie znowu jest dziura. Ale jakby totalnie to rozumiem, zrobiłabym to samo. Jest.
Użyłam je na kupce poskładanych rzeczy i one się wywróciły i je przygniotło. Generalnie chodzi tam o to, że tam idą pary, które są niby siebie pewne, a potem dowiadują się, że tak naprawdę w ogóle ze sobą nie rozmawiają, mają przed sobą jakieś giga tajemnice i jak odkrywają w ogóle te tajemnice, którymi są jakieś, kurde, zdrady, w ogóle to ryczą. I oni nie ryczą dlatego... Nie wiem, jak to się otwiera. Awokado mrożone to jednak mój typ owocu. Przykładna wegetarianka, przykład. Jezu, no nie mam na to pomysłu, no. To jest na pewno najlepsze rozwiązanie. Schodzi skóra, tak. Dobra, tego mrożone mango nie ma. Mhm. To jest to, czego potrzebowałam. Ale oni nie ryczą dlatego, że to zrobili, tylko dlatego, że to wyszło jakby na jaw. Im się dobrze żyło w tym, że druga połówka o czymś nie wie. I dla mnie to jest totalnie chore. To jest właśnie podstawa do tego, że twój związek wcale nie jest normalny. Jest po prostu toksyczny, bo jeżeli jakakolwiek para mówi o sobie, że siebie kocha, że widzi ze sobą przyszłość, ale nie potrafi być ze sobą szczerym we wszystkim, to to nigdy nie wyjdzie. Nigdy! Posłuchajcie starej dupy. Miałam dwa kryzysy przez te siedem lat w związku. Wiecie, czym były spowodowane? Tym, że te dwa razy przestaliśmy mówić sobie o wszystkim. Bo naprawdę znacznie gorsze jest to, jakby przynajmniej dla mnie w zdrowej relacji, żeby powiedzieć sobie o wszystkim, nawet o tym, co zrobiliśmy źle. Szczerze, ja byłabym znacznie bardziej zawiedziona, gdybym dowiedziała się o jakiejś zdradzie mojego faceta po długim, długim czasie. Jeżeli by mnie zdradził i nie powiedziałby mi tego od razu, to to jest dla mnie dopiero <laughs> zdrada. No ale dobra, rodzaje zdrad są różne. Każdy, te, każdy tą zdradę pojmuje tak naprawdę inaczej, nie? Na przykład niektórzy ludzie, którzy nas poznają, uważają, że mamy jakieś bardzo cienkie granice związku. A to nieprawda. My po prostu <laughs> mamy do siebie takie zaufanie wzajemne, że my wiemy, że nie mamy o co być zazdrośni, nie? Dla niektórych zdradą będzie seks, dla niektórych zdradą będzie pocałowanie, dla niektórych zdradą będzie przytulenie, dla innych e, polubienie czyjegoś zdjęcia albo utrzymywanie kontaktu z kimś, z kim druga osoba nie chce. Generalnie okej, każdy pojmuje zdradę inaczej. Natomiast sądzę naprawdę, że tylko niepewne osoby, ta ich niepewność może być wywołana różnymi rzeczami, różnymi kwestiami.
Mają ciśnienie na to, że potrzebują oświadczyn. W takim sensie, że na już, że na teraz, że już im się ciśnienie po prostu podnosi, kumuluje zenit! Że tak wręcz wywierają presję na partnerze i żyją na forach internetowych. Dlaczego on się jeszcze nie oświadczył? Twoim głównym celem w związku, który ma być prawdziwy, powinno być po prostu odczuwanie szczęścia i miłości wobec osoby, z którą jesteś. Jeżeli pomiędzy wami jest dobrze, jeżeli pomiędzy wami jest zarąbiście, to kochana, przyjdzie czas na to, że dostaniesz ten pierścionek. Albo może, bo też są takie przypadki, też jakaś laska mi pisała o tym w komentarzu, że ona chciałaby się oświadczyć swojemu facetowi, ale co powiedzą inni? Laski, naprawdę mamy dwudziesty pierwszy wiek! Co powiedzą inni? A co cię inni obchodzą? Inni są, będą, pójdą, po prostu, wiecie, to jest obrót, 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 ale jeżeli ta jedna osoba ma zostać z tobą, to co ci obchodzi, co pomyślą inni? Czy ci inni będą z tobą mieszkać dwadzieścia cztery na dobę? Czy ci inni będą informowani o wszystkim, co się dzieje w twoim życiu, w twojej relacji? Czy oni będą ci, kurde, codziennie smarować kromkę chleba i kupować szaloną taśmę? Nie. Nie, więc olej, więc olej to! Laska, ty nie możesz być z facetem, który w jakikolwiek sposób cię ogranicza. O, w tym Love Never Lies jest taka Kasia. Kasia, Kasia jest moją faworytką. Kasia, Kasia to jest taki bohater, taka bohaterka liryczna, która przechodzi tak ogromną metamorfozę wewnętrzną. Ona tam przyszła po pieniądze. Potem zrozumiała, że chce wygrać miłość. Na końcu, na końcu wygrała siebie, a, a, a już w ogóle w finale mówi, że wygrała wszystko, więc wow. Kasia jest zajebista, nie? To jest taka słodka pick me, nie? Kasia tam mówi: kiedyś codziennie malowałam usta na czerwono, a Kornel mówi, że nie lubi czerwonej szminki. Wiesz, kiedy jest naprawdę fajnie w związku? Wtedy, kiedy wiesz, że możesz być sobą. Wtedy, kiedy jesteś w całości akceptowalna. To, że ubierasz, malujesz się jak chcesz. Chociaż Kasia, Kasia chce. Jest totalną, kurde, normą. To nie jest jakieś wow, gdzie po prostu będziemy się podniecać. No, bo mój Kornel to pozwolił mi pomalować usta na czerwono. A laski! Kiedy jest dobrze w związku, to naprawdę nie trzeba podniecać się podstawowymi rzeczami. Nie mów o sobie nigdy, że jesteś taka selfcare, że dbasz o siebie, że ćwiczysz, że skincare, że zdrowa dieta. Jeżeli ty żyjesz w związku, który cię ogranicza, to nie jest selfcare.
Ty jesteś najważniejsza. Prawda? Jakby what the fuck? Kiedy kogoś się kocha naprawdę, to wierność to, to, to nie jest żadne wyzwanie. Oczywiście różne rzeczy mogą się zdarzyć. Ja nie powiem, że nie. Sama po prostu też czasami byłam nie okej, nie? I to jest, to nie było okej, ale zajebiste było to, że my to przepracowaliśmy. I to jest okej, bo wiem, że ja już tego nie popełnię. No, jedzonko się skończyło. Więc myślę, że na tym nas zostawię. Życzę wam na ten tydzień, żeby Reginy nie zabrakło w waszym domu. I żebyście żyły w cudownych związkach, w którym nikt nie musi sobie niczego udowadniać. Bo takie słowa jak kocham cię, jesteś piękna, skarbie, misiaczku są codziennością. Gdzie rozmowa i szczerość jest na pierwszym miejscu. Gdzie wiesz, że możesz tej osobie ufać, bo nawet gdy jest źle, to zostanie. A na koniec jeszcze wam powiem, że... Bo może niektórzy nie... Nie, to nie ta noga. Może niektórzy nie wiedzą, ale my mamy wspólną dziarę. I dla mnie wspólna dziara jest... Mm, czymś więcej niż tylko obietnicą, bo my to sobie powiedzieliśmy jak, kurde, mieliśmy czternaście lat. My nawet nie byliśmy wtedy razem. I jeszcze jedną wspólną, ale tamta jest taka bardziej kręgowo-przyjacielska, z ludźmi, którymi wiemy, że możemy ufać, a to jest taka nasza mała obietnica. I mówcie sobie, co chcecie, ale ja wiem, że każdy żyjący w szczęśliwym związku doczeka się tego, co najpiękniejsze. I pamiętajcie, że są wzloty i upadki. Ale rozmowa jest podstawą. Elo, kocham was, Kryszynki, widzimy się w piąteczek! No.